Hello. Rozpoczynamy tego vloga. Jest godzina jakaś 23 chyba. Idę spać. Za jakieś 3,5 godziny się budzę i lecimy w tripa. I do zobaczenia nad ranem. I spotkamy się tam już z innymi. Buziaczki. No i wyjechaliśmy. Jest godzina 4:27 i lecimy po Julię. Mama, przywitaj się ze wszystkimi. Hello. Dostałam wiadomość przed chwilą, że Kubi, Jaś i Ania dotarli już na lotnisko i czekają teraz. Zobaczymy, czy im się uda przejść. Więc my się widzimy za godzinę. No i dojechaliśmy. Zobaczcie, jak ładnie jesteśmy na lotnisku. Julia jest nawet.
Jestem, hej.
No i lecimy. Dziękujemy! Udało się nam, wchodzimy na lotnisko zaraz. Powiem wam, jak sytuacja będzie wyglądała później. Bye. Dziękuję.
Mamy bilety.
Bileciki. Nadaliśmy bagaże, pojechały już sobie, więc musimy wejść na to. Jeszcze tylko teraz przejść najtrudniejsze, czyli przez kontrolę, przez bramki. I lecimy. Trzymajcie kciuki na bramkach. <laughs>
Juli się udało.
Elegancko.
Super.
Trochę już połowa drogi za nami.
Dobra, teraz to chowamy bilety z paszportami, bo już nie będą
Połowa drogi za nami.
Chowaj bilet z paszportem.
Przy wejściu na samolot.
Ja tylko czekam, aż zaraz ktoś mi zwróci uwagę, że nie powinnam nagrywać.
Wiem do siebie ogólnie, ale...
Udało się wam.
Spróbuj nagrać sobie kawałek.
Przeszukują Julię. Dobra, git, przeszłaś, udało się. Stresik był?
Nagrywałam to.
Trochę.
Ale przede wszystkim normalnie.
Muszą zawsze sprawdzić, jak nie mnie, to teraz Julia. Podobno już jesteśmy wszyscy tutaj, przeszliśmy, ale nie ma wszystkich w jednym miejscu jeszcze.
No. A ja zjadłem maka.
630 tysięcy złotych.
Pierwszy raz od 6 tygodni.
Nie. Oj, odnaleźliśmy swoich. Co wy się tak o 4 rano malujecie? Cześć.
Tak.
Paszport gadać, kurwa mać.
Co?
Co?
Na pokład będziemy wchodzić?
Nie wiem. Wejdziemy tam, gdzie nas puszczą.
No to lecimy.
Będzie potrzebne.
No. Cześć!
Kasia!
Na pewno.
No się. Zmieścimy się do tego? A to jest w ogóle ten?
Nie, podobno tam w ogóle mają. Tylko mówię, że zastanawiam się.
Jaki ty masz? Ja mam 13.
Ja mam 47, tak.
A to na pewno do tego autobusu jest?
Zamienię się.
Co?
Zamienię się.
To na pewno ten autobus?
Pani oddam miejsce.
No, to na pewno ten autobus?
Tak. Nie ma innego.
Czy to tak randomowo sobie tam?
To jest dobre pytanie.
Ale nie, no musi.
Zdecydowanie Przemek Śmieciu na dobrym siedzeniu.
No tak po prostu.
Ania, 12C.
A nie. Ale słodko to powiedziałaś.
Hello.
A nie. A nie.
Ej, ja nie chcę siedzieć z brzegu.
No ale tak jest.
Potrzymaj.
Siema. Cześć. Mam miejsce 12C.
Nie masz, ja mam.
Zamknij ryj. 9. Jednak mam 9C.
On mnie ucisza, słyszeliście to?
Nikt nie lubi oglądać Hani na tym kanale, więc nie oglądajcie jej. Co się patrzy? Nie patrz się.
Jaki ty masz dzisiaj problem do mnie?
Następnie dziecko.
Już git, bo jest za bardzo prześwietlane.
Kamizelka ratunkowa znajduje się pod każdym fotelem pasażerskim. Aby kamizelka przylegała do ciała.
Popatrz, jak pani robi, to będziesz wiedział.
Opuszczając samolot, kamizelkę należy napełnić przez silne pociągnięcie za dwa czerwone uchwyty.
Wiem, jak to się robi.
Zobacz, zobacz.
Refrain from smoking and using electronic cigarettes throughout the flight.
Droga.
For your own
Samolot. Lecimy już. Dobra. Ja pierdolę. Ale jedziemy. What? Prędkość ponoć świetlna osiągnięta. Niezłe zapierdalanie. Jezu, lecimy 2 metry nad ziemią w tym momencie.
Ja kurwie. Ale małe samochody. Domy! No już trochę. Szymi.
Wyruszyliśmy. Jaś poszedł spać, a my z Kubim zaczęliśmy oglądać Porę na przygodę, bo Kubi specjalnie ściągnął, żebyśmy mogli oglądać, znaczy, żeby on mógł oglądać. Może jeszcze zanim pójdziesz spać, coś powiesz do kamery.
Idę spać.
I idzie spanko. Jezu, jaka jestem czerwona.
Się tak napociłem.
Ty się napociłeś?
Zapociłem.
Ale gruba świnia tłusta.
W chmurach widać. To są jakieś Himalaje chyba.
Co? Ja siedzę z brzegu i jestem... Jak to się mówi?
Lubiana.
Nie.
Potrzebna? Miasto ciasto.
Ty jesteś miasto.
Miasto ciasto.
Ty jesteś miasto. Ciasto.
Powiem wam, widzowie, że lądujemy już.
Jesteśmy zaskoczeni.
Jesteśmy bardzo zaskoczeni, bo mieliśmy lądować 10:55, a jest 9:17 i gość nagle mówi, że lądujemy. Ale no spoko.
Góry. Te nad chmurami to góry. Tu obiekt wodny. Buczy mocno. Woda. Pole.
Jesteśmy coraz niżej i coraz bardziej zatykają się uszy i jest mi niedobrze. Gdzie?
Za miasto. Jakie duże. Morze.
Ale ładnie, jakie duże.
Bezkres.
Duże naćpane.
Wylecieliśmy nad morze. Zobacz, jak ładnie. Kręcimy nad wodą. Statek. Statek. Lądowanie rozpoczęte. Miasto położone na skale. Dobra. Turbulencje lekkie, ale już lądujemy.
Ej, tu też
Zaraz wylądujemy. Lądowanie rozpoczęte, zakończone. Koniec. O jest.
Dziękujemy za wspólną podróż. Bardzo prosimy o pozostanie na swoich miejscach.
Elegancko przesznięte. Teraz po bagaże.
Ale będzie działało.
Ordeon.
Mamy tutaj napisane?
Ordeon. I kogo to obchodzi? Ważne, że...
Jest.
Wyciera.
Teraz pani pytała o
Pingwiny. Będzie.
To ja tu, a ta młodzież na tył śmiga idzie.
Dawaj tam, na tył.
Dobra, to na to się...
Czemu nie tutaj? Ale gej.
Jesteśmy w autokarze i będziemy jechać do naszego hotelu jakiego?
Seher Resort and Spa. Przecież to jest takie proste do zapamiętania.
To nie
Także trzeba przeciągnąć przez siebie, zapinamy pasy koniecznie na deser Seher Resort.
Ale to deser.
Żółty!
Dobrze, moi drodzy, pytanie ze
Ej!
Co?
Zapodaj kanapeczkę.
w stronę morza. Przed nami zabrać ze sobą kartkę długopisu i do pisania, do notowania,
Będziemy jechać tam godzinę 45. Mamy przystanek, że tak powiem. Ło, on myje auto! <laughs> Ja myślałam, że tankuje.
Wow, on myje auto. Czyste auto myje.
Jesteśmy na jakimś, tutaj są jakieś rzeczy, jest sklep i jedzonka są.
I chuj.
Na zadupiu, to prawda.
I nie można pisać Messengera.
Nie połączę tego.
Nie mogę Arli napisać, że dolecieliśmy i się nie martwić, że nie żyjemy.
Bez kitu. Ale nie, bo mówiłeś, że lecimy...
4 godziny, a 4 godziny wybija w tym momencie.
No to...
Daj gryza.
A mogę trochę spróbować chociaż? Dostaliśmy mięso na widelcach.
Dobre.
Od jakiegoś pana.
No, to tradycja.
Tam jest kebab.
Tradycja turecka. Mięso na patyku.
Na widelcu.
Zobacz, co ona robi? Co to było?
Pierwszy zaliczony. Jeszcze tylko 9.
które będą z nami w pokoju mieszkać.
Koza to szatan.
Dojechaliśmy do pierwszego hotelu. No wygląda, powiem tak, że robi wrażenie.
Widzisz, żeby ktoś z nich korzystał?
Ale no niestety to nie jest nasz hotel.
A, jeszcze.
Wyjeżdżamy już stąd i lecimy do następnej stacji, do stacji numer 2, czyli drugiego hotelu, czyli nie wiem, jak się nazywa.
Nie wiem.
Siema, ja właśnie jadę na hotel.
No i do zobaczenia w hotelu numer 2. Dwa żółte.
Nie liczą się tak słupki, widzowie.
Liczą.
Nie, nie wiem, fajnie.
Dojechaliśmy na drugi hotel, bo powiem tak, że wygląda niepozornie z brzegu, ale wydaje mi się, że tam będzie dowalony. No ale to dalej nie jest nasze.
Nie będzie dowalone. Gdzie dowalone?
No to nie jest nasze, więc i tak nawet się nie dowiemy. Patrz, nawet mają na przywitanie, kurde, lemoniady.
Jak lemoniady to chyba jednak oddaję, ten najlepszy tego.
Teraz czekamy na nasz hotel w końcu. Oby jak najszybciej.
Oszalej.
Weszliśmy do środka.
Tankuję jak dieslem. Coś tam i egzotyczne.
Poszliśmy na jedzonko.
Dobre. No tak naprawdę
Jemy sobie obiadek. Jeszcze nie dostaliśmy pokoi, więc jeszcze nie mogę wam pokazać.
Co? Nie wiem, bo nie ma.
Wyszliśmy sobie na szybki spacerek. Tam jest plaża, jeśli mnie słychać.
Zaraz wyjdziemy, to wygląda, jakby wodę miał.
Dla dzieci to słabo wygląda.
Masz, robię fikołka numer 2.
A?
Już mam 2 zaliczone, jeszcze tylko 8.
Nice.
Ej, my już dostaliśmy pokoje. Jestem właśnie w moim Julii pokoju. Julia pobiegła do recepcji, bo chyba zostawiła telefon w busie, który nas zawoził do tego hotelu, więc jest mega przypał, bo Julia nie ma telefonu. I pójdę zobaczyć, co u Julii i w ogóle. A później pokażę wam pokoje na spokojnie. Więc bye.
Chodź schodami.
A.
Chodź, fit bądź, a nie.
O, ja tu będę chciała zdjęcia.
Nie.
Pytaliśmy się, czy można.
Nie, pytałem, naprawdę pytałem.
Nie, nie pytałeś. Nie.
Babka przychodzi, ja pytam, ty, bo Hania by chciała tu mnie zdjęcie. Można robić? Ona mówi, no, no, no.
<laughs> No, no. <laughs> Czyli można, no i git.
Nie można. Nie można.
Co jest? Ej, to jest prawdziwa papuga.
On like a dog.
Czemu oni dotykają tego chłopca?
Nie wiem.
Może idziemy jeszcze na zwiat najpierw sobie popatrzeć różne miejsca. Słyszałeś tego TikToka?
Którego?
Coca-Cola Light.
<laughs> Tak, Coca-Cola.
Coca-Cola normal. No przed chwilą ten gość tak powiedział. Coca-Cola Light.
Tak? <laughs> Lecimy na placki jakieś na morze.
Dobra. Już po jednym drinie. O kurwa, ściągnąłem. <laughs>
Dobre.
Dobra.
Dobra.
Excuse me.
Poopowiadam wam, co się stało.
Nie, zabierze nie, za jednak nie, tylko kosztujemy.
Byliśmy na tych plackach u jakiejś pani, która sobie robiła na plaży.
Bo to się zupełnie wydaje.
Kupiliśmy, tylko że to w ogóle było za darmo, więc wzięliśmy za darmo ileś placków, ale stwierdziliśmy, że chcemy jej coś dać, bo tam miała taki słoiczek na tipy. I była akcja, że Jaś pobiegł do naszego hotelu i szukał pieniędzy, ale...
Nie no, nie mogę z tym gościem. Weź go nagraj, proszę.
Nie, weź nagraj tą dupę, kurwa.
<laughs>
Tutaj się flexuje.
No zobacz, zobacz, no już poprawił sobie.
Jaki kurwa stringi. A przybliżyłeś?
Tak.
<laughs> I mu spali się ta dupa zaraz.
No i Jaś poleciał po ten napiwek
Dla beki może tak polecić do jakiejś właśnie
No.
do hotelu, ale nie mógł go znaleźć.
takiej sobie tak zarabiać trochę.
Siedzieliśmy tam przez jakieś 20 minut i czekaliśmy na Jaśka, więc zjedliśmy sobie placuszki.
Nie no, nie mogę z tym gościem. <laughs> Jak skurwesyn.
W końcu udało się dać tej pani napiwek. Piłam już taki o kolorze takim bardziej czerwonawo-pomarańczowym. Teraz mam jakiś blue coś, który jest zielony.
Blue Hawaii.
Blue Hawaii i
Niebieskie Hawaje.
Pewnie mu się coś pojebało.
Niebieskie Hawaje, powiedz.
no niebieskie Hawaje i jest zielony.
Ale...
A chłopaki sobie wzięli piwka.
Trzecie.
<laughs> Słuchajcie, no tylko, że one są takie chyba rozcieńczane z wodą.
Tak, lekko. Lekko, nie za bardzo, lekko.
Tak?
Tak, są właśnie.
Moje pierwsze, kurwa.
Arla?
No. Napisała, że mnie umówiła na bierzmowanie z Kacprem, będę chodził i pomodlimy się trochę.
Z jakim Kacprem?
Okej.
Z Kacprem Dziubałkiem.
Dobra, już rozumiem.
<laughs>
To jest drużyna z Hamburga. Ja mam tutaj tą koszulkę, a tu jest bardzo dużo Niemców. Trafił się pan z czapką St. Pauli. Mówi, że fajnie, o, że też kibic, co nie? Zaciekawiłem się, czym to tak właściwie jest. I okazało się, że prawdopodobnie jest to koszulka kiboli właśnie tego klubu St. Pauli. No i zaskok. I wyjaśniło mi się dwie rzeczy. Dlaczego dziwnie się patrzy na mnie jeden wysoki Niemiec? Nie wiem, czy chce mi w pierdol spuścić, czy się zaprzyjaźnić. Druga sprawa to dlaczego do mnie po niemiecku mówili kelnerzy niektórzy.
No, więc bardzo nieźle. Byliśmy na chwilę w sklepie i później na jakimś placu zabaw dla dzieci. Ja sobie z Jaśkiem porobiliśmy tam zdjęcia i przyszliśmy tu z powrotem nad basenik i czekamy na Julię, bo Julia chyba z powrotem zasnęła, bo mi nic nie odpisuje. I ja sobie teraz piję mojito, a chłopcy z powrotem piweczko, nic nowego, ale w nowych szklankach. Pozdrawiamy. Julietta do nas idzie.
Jak on podrywa jej, nie?
Ty nas nie widziałaś?
Nie widziałam, nie mam okularów.
Cześć.
Hej.
Wyspałaś się?
Nie, godzinkę sobie przespałam.
A chcesz mojito?
Może.
Hello, po całym dniu w sumie. Zapomniałam powiedzieć, byliśmy na kolacji już, ja się teraz średnio czuję. No i siedzieliśmy głównie nic nie robiąc, cały czas tak jak tam wam pokazywałam. Julia odzyskała telefon jak coś, udało jej się, pan przyjechał tym autobusem i jej oddał. No więc zobaczymy, jak będzie wyglądało jutro. Może coś się wydarzy, może nie, więc do jutra.